NinjaKot N K i mam dla Was bardzo fajną wiadomość. Jeśli lubicie motoryzację albo macie kumpla, który uwielbia motoryzację, a niedługo ma urodziny i chcecie mu zrobić prezent własnej roboty, to polecam zrobić taki oto licznik. Bardzo prosto się go robi. Wystarczy narysować taki łuczek, a potem rysować zero, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, tak, do tyle, ile wam się zmieści w każdym razie. Ja narysowałam takich rysuneczków osiem. Yy, I po, proszę o zasubskrybowanie mojego kanału, bo naprawdę mam <laughs> pięćdziesiąt subskrypcji, to nie jest mój cel. Ja na razie mierzę do stu. Yy, tutaj jest S P czterysta sześć mojego ulubionego samochodu. Yy, naprawdę to jest gwiazda filmowa, naprawdę yy, ja uwielbiam ten samochód, bo ja nim jeżdżę prawie codziennie. Yy, no, a jak należy zrobić taki licznik? Jest proste. Rysujesz łuczek i licz i, i takie tam ten. Yy, jakby co, to, yy, to te liczniki yy, są yy, bardzo, jakby to powiedzieć, są bardzo takie troszkę yy, sztuczne. Takie, yy, no bo ja na większości tych samochodów to jest, yy, to jest na przykład S S C Tuatara, yy, tu jest pięćset, a powinno być pięćset trzydzieści. Tu jest, tu akurat dobrze jest. Tu akurat jest dobrze. Tutaj jest tak. Nie, tu też jest dobrze. O, dobra. Tutaj jest źle, no bo tu jest Bugatti Chiron, to się rozpędza do czterystu dwudziestu, a nie do czterystu. Tu powinno być też czterysta dwadzieścia. Naprawdę możecie posprawdzać i, i, i narysować taką całą armię takich rysunków. Ja narysowałam też mile na godzinę. A co mi to, a co mi tam narysować? Yy, I wysyłajcie w komentarzu yy, wiadomości, yy, czy wy też yy, macie jakąś ciekawostkę, yy, żeby zrobić na przykład yy, coś takiego, co jest w samochodzie, na przykład sztuczną skrzynię biegów albo coś. Hmm. I pamiętajcie, polecajcie innym mój kanał, mówcie innym o moim kanale i mówcie, żeby go zasubskrybowali. Hmm.
Pojawi się też na moim drugim kanale seria z gry Slime Rancher, nie Slime Rancher, tylko Plant versus. Zombies i Brick Leaks, choć to nie teraz, to trochę za większy okres czasu. I, i muszę wam jeszcze jedno powiedzieć. Jak się rysuje taki piękny, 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 bardzo piękny liśnik, chyba już parę razy przypominałem, żebyście nie zapomnieli. To wystarczy narysować łuczek i rysować dwieście czterdzieści, to jest tak banalne, że mój brat y, naprawdę y, to rysuje też. Tu, tutaj chciałem zrobić y, te do sześciu, ale mi nie wyszło i musiałem zrobić na drugiej stronie. A jakby co? Y, to poczekajcie, gdzie jest Bugatti Chiron? Jest S T, S T Tuatara, to jest Audi. O, dobra, P czterysta sześć. I zobaczcie, co jest tutaj. Tu jest y, obrotomierz i to jest do sześciu, czyli tak jak jest w Peugeotie, którym my, y, my jeździmy. To jest bardzo fajne i to jest naprawdę super taka zabaweczka motoryzacyjna. Naprawdę polecam zrobić takie rzeczy. Ja się już z wami żegnam. Yy, yy, pa, pa. Polecam ten samochód, po Toyota Proace City. Polecam wszystkie te samochody. Bugatti, Peugeota. Naprawdę polecam. Pa.